Otis, Victor, Otis, Mac,
Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz i witam Was na kanale YouTube dobrerowery.pl. Zapraszam Was na recenzję bardzo ciekawego roweru, który wchodzi do oferty Gianta na rok 2017. Aktualnie dopiero miała miejsce jego prezentacja. Chodzi oczywiście o rower Giant Trance Advanced, czyli ta nowa, najwyższa wersja popularnego trailowego Gianta Trance. Wersja Advanced czym się różni od wersji tańszych? Przede wszystkim zupełnie nową ramą, której przedni trójkąt wykonany jest z włókna węglowego. Taka teraz moda, nie da się ukryć, że każdy szanujący się producent chce mieć w swojej ofercie trailówkę na karbonowej ramie. Giant poszedł tutaj, powiedzmy, nie do końca bezkompromisowo, bo jeszcze tylny trójkąt w tej ramie jest wykonany z aluminium. Jedynie przód wykonany jest z włókna węglowego. Tak czy siak rower jest bardzo lekki, ma też bardzo, bardzo lekkie koła, które też są nową propozycją Gianta, jeżeli chodzi o rowery trailowe. Rama, cóż, mamy tutaj rozwiniętą koncepcję zawieszenia Maestro. Tylny trójkąt, tak jak wspominałem, jest wykonany z aluminium. Tak naprawdę tutaj wielu rewolucji nie ma, oprócz tego, że jest oczywiście trójkątem asymetrycznym. Wyposażony jest w taki śmieszny element, który działa nam tutaj troszeczkę jak błotnik, chroniąc dodatkowo tłumik. Nowe jest mocowanie górne mocowanie dampera. Jak widzicie, tutaj tulejki są umieszczone w pobocznych stronach dampera, nie ma tutaj takiego klasycznego wąskiego uchwytu, jedynie w górnej części dampera. Cóż, osprzęt w tym rowerze jest absolutnie bezkompromisowy i myślę, że do niego możemy przejść, bo jest czymś, co jest najciekawsze, ponieważ Giant Trance Advanced jest już wyposażony w napęd SRAM X0, oczywiście w wersji Eagle, czyli w układzie 1x12. Tak jest, jeszcze brakuje nam na rynku i generalnie w internecie testów i recenzji tego napędu w wersji trailowej. Powiedzmy, że ludzie z branży rowerowej na początku rzucili się na ten napęd w wersji bardziej cross-country, natomiast wersja trailowa jeszcze do końca przetestowana nie była. Coraz częściej już testy się nam trafiają. Cóż wam mogę powiedzieć, napęd naprawdę rewelacyjny i myślę, że to jest napęd, który dokłada tą cegiełkę, która była bardzo, bardzo niezbędna, jeżeli chodzi o układy 1x11 w rowerach właśnie trailowych. Bo powiedzmy, że w cross country, w wyścigach cross country, tam gdzie trzeba się było skupić na dość intensywnym, mocnym, twardym podjeżdżaniu, te napędy 1x11 nawet z tymi mniejszymi kasetami 42 sobie wystarczały. Tak już w trailu i powiedzmy w enduro, gdzie czasami jednak czekają nas dłuższe podjazdy i akurat na podjazdach nie liczy się czas, a raczej to, abyśmy nie marnowali energii, te napędy 1x11 mogły być nieco niestety zbyt ograniczone. Napędy 1 na 12, takie jak SRAM Eagle, to w tej branży, że tak powiem, w tej konkretnej dziedzinie kolarstwa jest na pewno przyszłość. Jak widzicie, ta ogromna 50-zębowa zębatka jest naprawdę, jest po prostu duża, co tu dużo nie mówić. W kole 27,5 cala wygląda jak wielka tarcza hamulcowa, zresztą ona jest większa od tarczy hamulcowej i to całkiem sporo w tym rowerze. Zajmuje na dużą powierzchnię koła, naprawdę sprawia, że podjazdy na tym rowerze, w ogóle wrzucenie tego najwyższego biegu w tym napędzie sprawia, że mamy takie poczucie, jakbyśmy zrzucali na mały blat z przodu, czyli właśnie w końcu pojawia nam się ten efekt, którego nam tak brakowało w napędach na 1 na 11, czyli to bardzo duże obciążenie rowerzysty po wrzuceniu na najlżejszy bieg. Tutaj oczywiście zębatka to 34-zębowa opcja. W zasadzie myślę, że gdyby to był napęd 1 na 11, mogło to by być zbyt twarde przełożenie. Przez to, że mamy tą bardzo dużą zębatkę z tyłu, ten układ nam się sprawdza. Zawieszenie w tym rowerze to dość sprawdzone elementy. Mamy tutaj rock shox Pike w tej najwyższej wersji RCT3. Ten widelec tak naprawdę niewiele się zmienia. Od 2016 roku są nowe uszczelki SKF. One zostają utrzymane, natomiast jeżeli chodzi o działanie tego tłumika, działa on dokładnie tak samo jak stary dobry Pike, czyli co najmniej bardzo, bardzo dobrze. Zawieszenie generalnie jest kompletne, jeżeli chodzi o RockShoxa. Mamy tutaj również damper RockShoxa. Cóż, te duety RockShoxa naprawdę sprawdzają się bardzo dobrze, są cenione i tak naprawdę wiele więcej, jeżeli chodzi o ich rozwój, raczej w najbliższym czasie nas nie czeka. RockShox takiej rewolucji, jeżeli chodzi o tłumiki jak Fox w 2017 roku nie przewiduje. Sztyca regulowana oczywiście Gianta. Bardzo ciekawa ze względu wizualnego, bo jak widzicie, ona jest naprawdę mocno minimalistyczna. Ona jest cienka, ładnie wygląda w rowerze, nijak nam tutaj nie przeszkadza wizualnie. Ma 125 mm skoku, natomiast przez tą jej bardzo małą średnicę niestety te sztyce giantowskie lubią łapać luzy. W tym rowerze testowym tak naprawdę już lekki luz roboczy jest wyczuwany, więc pewnie z czasem będzie wyłącznie, wyłącznie gorzej. Hamulce Avidy Guide Ultimate, czyli tak naprawdę najlepsze, co możemy sobie tutaj w trailowym Avidzie znaleźć. Bardzo fajnie działające, bardzo mocne, również ekstremalnie lekkie, takie detale jak karbonowa klamka. Generalnie karbonowa jest również kierownica w tym rowerze, jest to nowa kierownica Gianta Contact SLR. Bardzo lekka, takiej ciekawej szerokości, nie mamy tutaj poczucia, że ten rower jest za szeroki, to dalej nie jest enduro, to ma być rower trailowy i takie poczucie podczas jazdy na nim generalnie jest odczuwalne. Rewelacyjnie wykonany rower, naprawdę bardzo lekki, dynamicznie przyspieszający, myślę, że porównywalny moim zdaniem z S-Worksem FSR Elite, bo to jest mniej więcej ta klasa rowerów, czyli rowery, które doskonale zjeżdżają, a przy tym wszystkim, biorąc pod uwagę fakt, że mają dość agresywną geometrię, przy tym naprawdę świetnie podjeżdżają, bo bardzo lekka masa kół, bardzo dobre ustawienia zawieszenia sprawiają, że te rowery naprawdę świetnie podjeżdżają i zdecydowanie są przyszłością, jeżeli chodzi o rowery trailowe, natomiast jest to dalej najwyższa półka cenowa. Tak to wygląda. To Giant przewiduje nam na rok na 2017. Mam nadzieję, że z czasem będziemy pokazywać coraz więcej recenzji również tych tańszych propozycji tego producenta.